Pochwalony Jezus Chrystus. Pierwszy dzień września i dzisiejsza Ewangelia jest o uwolnieniu. Jezus rozkazał surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Kończą się wakacje, a wakacje to z reguły taki trochę czas rozluźnienia. Więc chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście pomyśleli dzisiaj o dobrych przyzwyczajeniach, które były przed wakacjami, żeby do nich wrócić. Dobrych swoich takich rzeczach, które robiliście, żeby do nich wrócić. A tam, gdzie w ostatnim czasie widzimy jakieś rozluźnienie, to trzeba wołać o uwolnienie. Tak jak w tej Ewangelii dzisiaj, milcz i wyjdź z niego, mówi Jezus, i wszystko się zmienia. Nie wyrządzając mu żadnej szkody, zły duch wyszedł z niego. Dzisiaj niech to będzie dzień modlitwy o wolność. Wolność naszą osobistą, wolność tych, którzy słuchają Zoomu w różnych miejscach świata i tych, którzy są z waszych rodzin. Dzisiaj niech to wołanie będzie: Jezu, uwolnij. Przywróć nam zapał, siły, entuzjazm, żebyśmy w ten rok szkolny weszli z takim zapałem: Panie Jezu, chcę Tobie służyć i tylko wszystko dla Ciebie. Żeby to było w nas, a gdziekolwiek jest jakiś leń, jakieś skapcanienie, jakieś po prostu takie nie chce mi się i ja w ogóle nie wiem, czy ruszę, to prosić o uwolnienie. Bóg jest Bogiem, który zaprasza do nowej miłości. Zacznij od nowa, idź za Bogiem, z Nim można wszystko. Także niech ten dzień taki będzie wołaniem o wolność, jak dzisiaj Ewangelia zaprasza do tego. Zwróćmy się z tym do Jezusa, niech On nas uwolni. Myślę, że dobrą modlitwą będzie teledysk Strzeż mego serca. Wołać do Pana Boga o to, żebyśmy byli cali w Jego ręku i wolni od wszelkiego zniewolenia. Panie, strzeż mego serca i zapraszam Was do tego, żeby subskrybować nasz kanał Mocni w Duchu Dzieciom. Kto tego jeszcze nie zrobił, tutaj klikamy. Do zobaczenia do jutra. Z Panem Bogiem.